Kolejne tymczasowe domy trafiły do gminy Głuchołazy. Ich zakup był możliwy dzięki wsparciu Fundacji Królewskiego Orderu Świętego Stanisława oraz Federacji Przedsiębiorców Polskich. Na miejscu była Kamila Korzeniowska.
Domy tymczasowe postawiono dziś w Bodzanowie i w Pokrzywnej, ale zanim wprowadzą się do nich rodziny, no to minie przynajmniej kilka dni, ponieważ trzeba je podłączyć do sieci wodnej i kanalizacyjnej, no i oczywiście odpowiednio wyposażyć. Ale spotkaliśmy dzisiaj panią Halinę Kocoń, która w takim domu tymczasowym mieszka już od około tygodnia. Pani Halino, dom, który tutaj stoi obok tak naprawdę na posesji, nie nadaje się do użytku. Zamieszkała Pani w domu tymczasowym. No i jak się Pani tutaj mieszka?
Raj na ziemi, można by rzec. Ciężko było na początku przyzwyczaić się, ale w tej chwili, ponieważ tu są wszystkie warunki takie, jak człowiekowi są potrzebne do życia, no więc mam łóżeczko, mam cieplutko, mam blisko do domu, który tego powodziowego, który obsługuję. I oczywiście, no cóż, wielkie dzięki darczyńcom i chciałabym, żeby więcej takich domków powstało, bo jest mnóstwo takich ludzi jak ja. I to jest dar, wielki dar serca, dar sponsorów, fundatorów i apelowałabym do ludzi dobrej woli o po prostu o więcej, o więcej. Bo nie ma nic gorszego, nie ma nic gorszego, jak człowiek nie ma dachu nad głową. A tak było w moim przypadku. Poniewierałam się całymi dniami, poniewierałam się, nie miałam gdzie, to znaczy spać miałam gdzie, ale nie miałam się gdzie podziać. Siedziałam w garażu cały dzień. Po prostu to jest straszna tragedia. Ja nie umiem nawet o tym mówić. Chcę zapomnieć i myślę, że dzięki Fundacji Świętego Stanisława i dzięki Federacji Przedsiębiorców Polskich, którzy to właśnie sponsorują, mają wielkie serca. Dziękujemy Wam bardzo i prosimy o jeszcze.
Pani Halino, bardzo dziękuję za rozmowę. Jak sami Państwo mogli też usłyszeć, wzruszenie po prostu odbiera mowę, a te domy tymczasowe, które pojawiają się na południu naszego województwa, są właśnie z inicjatywy Fundacji Królewskiego Orderu Świętego Stanisława oraz Federacji Polskich Przedsiębiorców. Tak pokrótce, jak działa fundacja? Jej przedstawiciele odwiedzają samorządy i proszą o przysłowiową złotówkę. Oczywiście jak uda się uzbierać tych złotówek no troszkę To wtedy udaje się zakupić takie domy tymczasowe. Łącznie w trzech opolskich gminach ma być postawionych takich 12 domów tymczasowych. Koszt jednego to 120 tysięcy złotych.